Cześć. Zepsułeś mi moje ujęcie. Szmaciarz? Hejo, z tej strony Eleven, to jest ponownie Minecraft. Like, za jakiś czas ludzie mi piszą: ej weź Eleven, nagraj Minecrafta znowu, ej weź, no, będzie fajnie, nie? I wiecie co, no nie mam problemu, jasne, mogę nagrać Minecrafta. Hello. Tylko nie do końca wiem, co mam robić. W sensie wiem, mój quest jest prosty, dotrzeć do smoka, ale do tego muszę zacząć robić enchanty i w ogóle jakieś rzeczy, a czy ja chcę robić taki speedrun do końca? Nie, ja po prostu chcę posiedzieć w tej grze, pochillować czasami i pogadać pierdoły. Dzisiaj nie do końca wiem, o czym chcę gadać, nie do końca wiem, co chcę robić, nie wiem, nie mam pojęcia, co zamierzam dzisiaj robić. Więc po prostu, I guess, zostawię wszystko, co mi jest niepotrzebne, czyli jeszcze nie wiem co. Wezmę trochę żarcia i idę do kolejnej kopalni, którą tam gdzieś mam zaznaczoną na mojej mapie. O, jak się ciemno zrobiło. Więc w tej kopalni byliśmy chyba już, więc tutaj byliśmy. Mogę ją odznaczyć. Albo nie. Albo może nie usuwam jej. Niech zostanie. Możemy się przejść do tych tutaj kopalni. To jest dość daleko tu przy tej wiosce. Albo możemy pójść gdzieś w zupełnie nowe miejsce. Wiemy, gdzie nie byliśmy i tak dalej. Ja chyba rozważałbym pójście... Zaznaczmy sobie losowe miejsce może. I tam pójdźmy. Like. Tu byliśmy, tu byliśmy. Chodźmy. Tutaj. Go! <laughs> Więc czy ten waypoint będzie widać? Nie mam pojęcia. Spontaniczne decyzje są spontaniczne, nie? Biorę ten armor. Jak się go bierze? Shit! Nie umiem. Pustym tym. Nie grałem w Minecrafta od tamtego czasu, tak? Ale I guess, że mi się chce pograć, bo to jest świetna zabawa. Trochę mięs wezmę. Mam co trzeba. Mam wędkę sobie wezmę. Wezmę tarczę profilaktycznie. Nie mam. O nie, to jest na fortunę 1. Czy ja to chcę używać? Tak, wezmę, czemu nie? Chociaż ja z kopalni przyjdę z masą rzeczy, więc potrzebuję jak najwięcej miejsca teraz. Wezmę sobie łopatę, bo się pewnie zużyję. Sztabki żelaza to pewnie jakieś tam znajdę.
Mapę mam, ale mapa, co tutaj? Nieważne. Wiaderko by mi się mogło przydać. Penetrator głębin. <laughs> O nie, zapomniałem o tym. Dobra. Mamy zwykłą jakąś wędkę, mamy zwykłe jakieś rzeczy. Czy jest dzień, czy jest noc, chrzanić to idziemy. Czy ja cały czas gram na hardzie? Bo mówię, nie pamiętam, ja tak dawno nie grałem. Difficulty hard, jasne. To let's go. Może sobie... Gdzie to jest? Odświeżę sobie mapę, bo mi troszeczkę przylagowała przez ten deszcz. Tak ciutkę i jest cacy. Okej. Mi się już... Byłem wystarczająco daleko chyba od ciebie, ale najwyraźniej moje obliczenia były błędne. Anyway. So... Yeah. Bajzel. Shit. Nieważne. So. Mi się już jedna siekier... Kurczę, mylą mi się teraz keybindingi ze Skyrimem, bo pograłem sobie ostatnio Skyrima, tak wiecie, prywatnie, osobiście. Robiłem Skyrima na live'ie, ale chciałem sobie tak posiedzieć chwilę, pochillować po prostu i sobie tak jakoś... What? Wait a second, what? Co to za jeźdźcy apokalipsy? Ej, zaraz, czy to jest normalne, że ich się tak tyle zespawnowało na koniach? Co to było? Boy. Dobra, ja chyba nie doceniłem ciężkości tej gry, tak? Trudności, ciężkości, cokolwiek. Pograłem w tego Skyrima i teraz mi się wszystkie keybindingi mieszają, tak? Ale to jest zajebista rzecz do stresowania się, czy tam wiecie, do porobienia głupich rzeczy, siąść przy Skyrimie i po prostu zacząć się skradać i okradać ludzi w każdy możliwy sposób, nie wiem. To jest w tej grze tak zabawne. I teraz się przywykłem, że próbuję na tabie na przykład otworzyć inwentory czy coś. Shiftem próbuję chyba biec czy coś. Nie, to bardziej do Overwatcha. Nie pamiętam, czy w Skyrimie też się biegało shiftem. Nie jestem pewien. To są rzeczy, które się robi z odruchu i Minecraft ma je chyba właśnie na odwrót, że kontrolem się biega tutaj, a shiftem się skrada. I zawsze jest na odwrót, że zawsze to był kontrol ten od skradania, a shift od biegania. I teraz się troszeczkę gubię, ale... Nie wiem, wnerwia mnie też to, że strasznie szybko w tym Minecrafcie schodzi to żarcie i muszę cały czas jeść, żeby cokolwiek móc biegać. W sensie rozumiem stamina i tak dalej, ale wolałbym taki zwykły pasek staminy, który się po chwili kończy, niż potrzebę jedzenia co chwilę, bo mi się zdrowie nie regeneruje od biegania. To jest... nie wiem, nieprzyjemne. Za szybko to mija. Bo to tylko moje wrażenie. Okej. Zobaczmy, jak daleko jesteśmy. O, jeszcze trochę. To będziemy całą noc praktycznie tam biec. Mogłem wziąć łóżko. Chyba jednak. Mogłem chyba jednak się zagnieździć w jakiejś jaskini. Wiecie co, chłopaki? Nie mam wełny, więc przepraszam, ale zrobimy to staromodnie. Sorry, guys.
Dobra, tarcza mi już jest mało potrzebna. Zrobimy... Fuck. <laughs> Nic, ja nic nie mam, jestem tak nieprzygotowany. Shit. To miały być porządne odcinki porządnego youtubera, a jest co? Gówno. Więc tam chyba oni nie podejdą za bardzo. Nie będzie im się chciało, mam wrażenie, więc się dostanę jak najdalej tutaj. O! <laughs> Lulu. Oczywiście musiałem dostać. Ale nie jest źle, przespaliśmy noc. Da się żyć. Ten głuchy odgłos z jaskini jeszcze tak przechodzi dopiero w te ptaszki ćwierkające nad ranem. Tu jest tyle ambientów, zapomniałem, że ja te mody powgrywałem, nie? Znaczy się wiem, że jakieś mody miałem, ale... Te ambienty. Oh god, it's so good! Jest tak dobre. Uwielbiam takie rzeczy. Wiecie, jeszcze jak zacząłem teraz grę, to widzieliście, że była burza i w ogóle. I ja strasznie uwielbiam burzę, ja nie wiem, pewnie o tym wspominałem 100 razy, ale czemu nie wspomnieć jeszcze jeden raz, skoro już się nadarzyła okazja. Uwielbiam burzę do tego stopnia, że naprawdę, jeżeli burza jest w realnym życiu, ja jestem w stanie siąść sobie przed oknem, patrzeć po prostu na ściekający po oknach deszcz i patrzeć na błyskające niebo. Ja to po prostu uwielbiam, okej? Sam klimat tego, jak jest burza dookoła czy coś, ale ja mam ten niefart, że burza zawsze mnie omija. Like, every fucking time. To jest na tyle chamskie, że ostatnio jechałem odwiedzić dwójkę ludzi. Byłem u jednej osoby, drugiego dnia pojechałem do kolejnej osoby i tak mówię, że kurczę, akurat wyjechałem od siebie z Krakowa i na cały weekend, wtedy kiedy wyjeżdżam, zapowiadają burzę w Krakowie. I narzekałem, że zawsze te burze omijam, w ogóle takie rzeczy. I w momencie, kiedy wyjeżdżałem od drugiej osoby i wracałem już do siebie, gdzie burze w Krakowie mijały, kumpel napisał mi: ej stary, dziecko nieszczęścia jesteś, bo u mnie właśnie burza jest. Ja takie, aha, fajnie. Tak akurat w momencie, kiedy wyjeżdżam, nie? Także ja burze często omijam. Brakuje mi ich strasznie i wczoraj z mojej perspektywy była taka pierdalna burza i chodziłem sobie w czasie burzy po mieście i słuchałem muzyki, like, nie wiem, uwielbiam takie rzeczy. To jest po prostu złoto! Uwielbiam. Także nawet jak burza jest w Minecrafcie, są taki ambient, to są po prostu, nie wiem, takie małe rzeczy, takie świetne. Mówię, jest dużo gier, które są nastawione na akcje i takie rzeczy, a ja właśnie lubię rzeczy, które są takie... No, w No Man's Sky na przykład to lubiłem, że Ładne krajobrazy, mogę sobie po prostu polatać i porobić pierdoły. Minecraft, są fajne ambienty, ładne shadery sobie wgrałem, mogę sobie pobiegać, porobić co chcę, nie jestem zobligowany do robienia czegokolwiek. Takie, wiecie, bardzo luźne gry, które... Takie spokojne, nie wiem, możesz robić co chcesz, możesz robić wszystko, a nie możesz nie robić nic. I zazwyczaj to jest właśnie wpatrywanie się w ładne widoki i słuchanie ładnych otoczeń, nie wiem, lubię to, uwielbiam to jestem takim typem człowieka. Więc na przykład też często jak słucham muzyki na telefonie, mam taką aplikację zainstalowaną, to nie jest płatna reklama, ale takich aplikacji jest masa. Więc ja nie pamiętam, jak ona się nazywa. Rain? Albo Rain Rain chyba, to jest dwa razy. Basically jakakolwiek aplikacja, która powoduje, że dodaje do twojej muzyki ambient deszczu. I tam są różne odgłosy deszczu, typu deszcz uderzający o namiot od wewnątrz, jak słychać. Deszcz uderzający, kiedy jesteś w domu i słyszysz ociekający na parapet z zewnątrz i takie rzeczy, tak? Więc to są bardzo różnorodne rodzaje deszczu, są odgłosy ogniska i tak dalej, nie wiem, to i jakaś spokojna muzyka do tego. I fucking love it! Dobra, teraz dotarliśmy na miejsce i to jest gdzieś tutaj. So... Czemu mi to zaznaczyło pod ziemią? Like... What the fuck? Dobra, chyba wystarczy, że jestem w tym miejscu i możemy rozpocząć te wykopaliska jakoś, czy coś. Dobra, może po prostu zróbmy tutaj takie zejście. Cokolwiek. Oh shit! Serio? Wow! Okej, to by... Oh, come on! Ale mam przesrane. Czy widzieliście, jak blisko to było? Co? Co? Okej, ja mam chyba za mało zdrowia, żeby się z tobą cackać, so fuck are you? Like, what the fuck? Man! Co ja odwaliłem? Jeez, ja tu liczyłem na spokojne zejście do kopalni, już tak wiecie, kopię się, kopię, nawet nic nie mówię, bo mówię, a wytnę to w ciul, bo to będzie nudne kopanie. I jeszcze są duże szanse na to, że właściwie nic tutaj nie znajdę, tak? Can only sleep at night, zapomniałem. So... <laughs> <laughs> Schodzę z takim, to nic nie będzie, nie? Pizd lawa. Także śmiesznie. To jest moja baza, załóżmy. Więc możemy ten waypoint usunąć. Potrzebuję znaleźć żelazo i zrobić sobie kolejną siekierę, bo to jest moje główne źródło ataku. Mylę przyciski strasznie. Idą po mnie. Tu jest! Cześć, ciołku. Oh, shit. No weź szybciej, to zdrowie regeneruj, typie. Ty bagi! Nieważne. Dobra. Wszystko cacy. Mam oznaczone miejsce, gdzie jest moje małe domostwo. Chciałem to jakoś zrymować do... Znaczy zrymować. Zanucić do melodii z My Little Pony. Wiecie, mój mały kucyk, moje małe domostwo, ale stwierdziłem, że to nie jest ani śmieszne, ani nic. Jest po prostu głupie. Więc się powstrzymałem. Typie. Like, typie, co to za auto-aim? No, koleś. Ej, ja też mam. Come here, little fella. Uuu! Ale dostał. <laughs> Jeez, ja zapominam co jakiś czas, jak dobrze się można bawić przy Minecrafcie, bo wiecie... Shit! Shit! Oni mnie naprawdę mocno biją. Zapominam, jak można się dobrze bawić przy Minecrafcie, bo jak grasz długo, to potem jest takie... Możesz robić wszystko, ale w zasadzie to potem kończy się możliwość rzeczy do robienia, tak? Nie jest tego dużo, ale jak siedzisz cały czas, tak maniakalnie, to jest to też ograniczone. So, czemu ja ciągle klikam R, bo chcę przeładowywać? Wiecie, nie wiem, nawyk do Overwatcha, na R mam zmienianie widoków. Teraz będzie ładnie wyglądać wodospad, to nie będzie przeszkadzał, cacy. Czemu ja chcę bić kością? Like, Eleven. What the fuck? Chociaż szkieleta kością to tak trochę upokorzenie, nie? Zabić go jego własną ręką. Podoba mi się ten pomysł. Uuu, jaskinia. Zróbmy sobie do niej zejście tutaj. Spróbujmy nie wpaść do lawy. Tak po drodze. W sensie ja ją powinienem odgrodzić od razu, ale nie wiem, czemu tego nie zrobiłem. A, bo mnie naparzały szkielety. O, czy tam był emeraldy, szmaragdy, cokolwiek, nie wiem. Częściej się posługuję angielskimi nazwami niż polskimi, ale chyba wszyscy ogarniają, o co chodzi. Do tej pory schodzi mi z twarzy ząg po tym, jak się wdupiłem w tą lawę. W sensie ja nawet nie kopałem pod sobą, to był... Widzieliście, to były schodki dookoła, więc zawsze kopałem przed sobą w dół, żeby widzieć, na czym staję. I jakimś magicznym sposobem... Sposobem? What? Co ja gadam? Jakimś magicznym sposobem Wpadło mi się. O, fuck. Tak wolałem się odsunąć od lawy, bo jakby oni się pojawili gdzieś za mną i mnie w nią wepchnęli, to by wcale nie było zabawnie. Albo jak coś zeskoczy z góry na mnie i mnie w to wepchnie. Oh shit. Dobra, zrobimy z lawą to samo. Jest trochę bezpieczniej. Tak sądzę. Elo! Skosztuj mojego żelaza! Okej, co tam się stało? Nie chciałem kliknąć R. Widzicie, to jest przeładowywanie, jak tylko mi przeciwnik zejdzie z tego, z pola widzenia. To jest zombie w oddali. Damn. Oh shit. O, emeraldy! Oh, fuck. Don't do it again. Kurczę, po raz setny schodzę do jakiejś kopalni, szukając rzeczy. Ale żelastwo mam w ciul. Wszystkiego mam w ciul. Zaraz, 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 czekajcie. Dajcie mi pomyśleć chwilę, czy ja mam rację sądząc, że zrobiłem... Oh fuck, oh fuck, oh fuck! Czy mam rację sądząc, że zrobiłem portal do Netheru i nie byłem w Netherze tak naprawdę? Byłem po glowstone, ale nigdzie dalej, prawda? Więc chyba... I mean, to się nasuwa od razu na myśl, powinienem, wypadałoby zrobić wyprawę do Netheru i przejść się po Blaze Rods. Nie pamiętam, jak to się nazywały, te pałki płomyków? One zostały tak przetłumaczone w polskiej wersji? Nie wiem, Blaze brzmi dużo lepiej. Like, Blaze brzmi jak jakiś ogień faktycznie, a płomyk brzmi jak... Nie wiem, płomyk od zapalniczki, taka mała bździna, która nic nie robi praktycznie. Znaczy się może, wiecie, oczywiście, że mały ogień może spalić cały las, ale to się musi rozrosnąć, ale to jest taki mały płomyczek, nie? Tamte płomyczki nie są małe, one są wielkości mnie. Są... Nietrafiona nazwa moim zdaniem. Tłumaczenie dobre, ale nietrafiona nazwa. Też w ogóle, nie wiem, Blazy kojarzą mi się z tym, że tam z ich części robi się te statywy do alchemii. I spoko, spoko alchemia, ja mogę sobie mikstury w tej grze porobić, bo to jest całkiem śmieszna zabawa, można sobie coś tam porobić w ogóle, fajnie, nie? Wszystko spoko. Trzeba było szukać składników i tak dalej, spoko, spoko. Kwestia jest taka, że ja jestem typem osoby, która jak w jakiejkolwiek grze dostaje miksturę, to nigdy jej nie używam. I to nie jest kwestia, że o, jestem taki dobry, nie potrzebuję mikstur. Mikstury leczące jak najbardziej. Natomiast Na przykład w Skyrimie, grając cokolwiek, mam 1000 mikstur, które zazwyczaj sprzedaję albo mi się, nie wiem, krzątają w ekwipunku, bo dostaję je zewsząd i korzystam tylko z tych leczących czy odnawiających manę, bo całą resztę mam takie, kurczę, to jest dość ciężkie, ale dam radę to pokonać jeszcze bez tych mikstur. Może mi się przydać kiedy indziej, tak? Albo w innej części walki. Na przykład nie ma co na początku tego używać, użyję to w jakiejś dalszej części, a potem okazuje się, że w dalszej części ten boss to już leży i kwiczy i prosi o przebaczenie i w ogóle stół operacyjny, tak? Także ja jestem tym typem człowieka, który zachowuje te mikstury na przydatny moment, a przydatny moment omijam. I następny nigdy nie nadchodzi, więc nie wiem, jak to z tymi miksturami wyjdzie. Mówię, wiem, że to są jakieś mikstury regeneracji czy leczące, ale i tak używam samego żarcia zawsze w Minecrafcie i nie wiem, jak to wyjdzie. Może nauczę się w końcu grać w tę grę porządnie, tak jak powinienem, wiecie, grać. Nie wiem. Z tego bierzemy. Więcej pochodni. Cacy. Możemy kopać. O! No, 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 no. No, sprowadziłeś przyjaciół. Wszystkiego najlepszego z okazji urodzin czy coś. To powinno być, jakby były takie małe creeperki. Ej, czujecie takie małe creeperki jak te małe zombie? Pewnie są na to mody, ale chyba bym nie chciał, bo te małe zombie są troszeczkę straszne, one szybko biją, często i są strasznie szybkie. I są małe, ciężkie do trafienia. So, gdyby były takie creepery zapierdzielające za tobą z większą szybkością niż ty masz, wtedy właściwie bardzo przydatne byłoby coś takiego jak mikstura szybkości. A tak to mikstura szybkości nie ma większego sensu raczej, więc to jest też ta rzecz, że jest dużo mikstur, ale one się słabo przydają. Jest ta podwodna świątynia, do której przydają się mikstury faktycznie i do której da się wejść bez mikstur, ale to jest Death Fest. Cały czas się tylko ginie. Więc faktycznie tam się mikstury przydają i ta gra potrzebuje więcej takich rzeczy, gdzie jest mikstura, która musi się do czegoś przydać, czego nie da się praktycznie zrobić bez mikstury. So, there's that. Teraz będzie wprowadzany, nie wiem kiedy, za jakiś czas, jakiś update do Minecrafta, co oni tam mieli, nie pamiętam, połączyć dwa update'y i tak dalej, że będzie dużo rzeczy związanych z reworkowaniem, nie wiem, głębin. Będą harpuny, będą... Oh fuck. Oh fuck. Myślałem, że coś za mną jest, wolałem go obejść tak dookoła. Oh shit. Kończąc o tych głębinach, wiecie co, wezmę sobie te melony tutaj, bo mogę jednego zjeść i mi też nie będę marnował całego żarcia na to.
Wydupiaj! Kończąc o tych głębinach, to właśnie tam będą te harpuny, będą całe jakieś wodorosty pod wodami i takie rzeczy. On tam jest, tam się z kimś bił. Nie widzę go jeszcze, prawda? O fuck, tam jest ich więcej, tam jest ich więcej, nie jestem na to gotowy. Zjedz to, typie, no nie zarzucaj wędki. Gościu. Także przydatne też by były na przykład jakieś strzały zatrute czy coś, ale... No i po co ja... Widzicie, reload. Podejdź. Oh shit. Na ślepo go trafiłem. Wiecie, ja tutaj naprawdę mało widzę, może wam to trochę podjaśnię w filmie, chociaż wątpię. Ale widziałem, gdzie stał i na ślepo strzeliłem ostatni strzał praktycznie, nie? Kurczę, nigdy tyle szmaragdów nie zebrałem na raz na jednej wyprawie, co jest grane? Like, one są serio rzadkie. Ile ich mam? Dwa. Jeden minąłem i go nie zebrałem, oh shit. Czekajcie, spróbuję się wrócić. <laughs> Like, ja go minąłem i nie zebrałem. Zaczął do mnie szkielet strzelać. Co? Kolejny! What? Nieważne. Widzicie, chciałem się wracać, a znalazłem inną odnogę i znowu cisnę w jakąś stronę. To jest eksploracja jaskiń w Minecrafcie. Tak? Ciśniesz przed siebie i tyle. Just go! Wiecie co, w sumie to jestem durny. Ja wiem dokładnie, po co kopię tutaj w tych jaskiniach. Ja potrzebuję znaleźć diamenty na zbroję. Czy coś. Nie wiem, wiecie, pewnie opowiadałem to już, ale nawet nie pamiętam, bo takie odstępy czasu między tymi filmami są. Ale jak graliśmy w Minecrafta, zazwyczaj z Kitsune tam grałem w Minecrafta i z całą resztą, może tam Zeron był, ktoś tam jeszcze, tak dalej. Główny fakt tego, że wiecie, opowiadałem pewnie o Kitsune, która zbiera diamenty po prostu jak glebogryzarka. To jest po prostu ona wchodzi do jaskini, wychodzi, bo nie ma miejsca już na diamenty, nie? So, zazwyczaj ja jestem typem gościa, który chodzi, robi losowe rzeczy i bardziej buduje, więc jakoś nigdy nie przywykłem do diamentowych armorów typu... Like, I don't know, ja po prostu... Zawsze wystarczył mi żelazny armor, dostawałem troszeczkę wciry, ale znaczy się wiecie, nauczyłem się być troszeczkę ostrożnym przy tym. Wcale nie. <laughs> Znaczy to by mnie zmusiło do bycia bardziej ostrożnym, ale to tak nie działa, <laughs> nie u mnie. So... I don't know, ja po prostu...
Ej, mam poczucie, że nie potrzebuję aż tak wiele, prawda? Ale mam quest, żeby iść na smoka w Enderze bez, wiecie, bez znajomych, sam, solo. So, to mi się może przydać i to wiecie, już nie tylko diamentowy armor, ale jakiś enchantowany, tak? Dziwna sytuacja, w której się znalazłem. Zostawiłem piecyk. Nie wiem gdzie. Nie mam kilofa. Fuck. Schodziłem z góry, prawda? Tutaj jest chyba... Czyżbym znał... Oh shit! Oh shit! Okej, to jest ta jaskinia. Dobra. Odnalazłem się. Wywalaj. Powinienem użyć tarczy. Powinienem użyć tarczy. O, patrzcie. Mistrzunio! Nie potrzebuję żadnej tarczy. Pfu! Nieważne. Pewnie potrzebuję, ale... Dobra. Nie powinienem marnować drewna na drzwi. Nie, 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 nie róbmy tego. Nie, może lepiej nie. Potrzebuję żelazo. So let's do it. Wiecie co? Słuchajcie. Nie. Nie, kolego. Słuchajcie. Przestań z tą wędką. Kwestia jest ta... O nie! Oh shit! Wywalaj, gościu! Dobra, podsumowując. Bardzo fajna losowa wyprawa w losowe miejsce. Prawie się wdupiłem w lawę, prawie zginąłem 40 razy, ale patrzcie, ej. Ej, nie jest źle. Spontaniczne rzeczy nie są złe. Mamy tą jaskinię do eksploracji, więc będziemy mieli co robić w następnym odcinku, to już jest pewne. Spotkaliśmy tonę emeraldów, może znajdziemy diamenty, wiem co mam zbierać, wiem na co mam zbierać, a kiedy wyjdziemy z tej jaskini, tak odcinek może po następnym, pójdziemy do Netheru. Piszcie, czy chcielibyście dłuższe odcinki typu, nie wiem, godzinę czy coś, czy takie półgodzinne, żeby, wiecie, nie było za długo. We will see. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Tymczasem trzymajcie się, do zobaczenia w następnych filmach. Dzięki za obejrzenie. Na razie. What the fuck? What?